Przyglądając się nowym skinom z kolekcji Prisma 2 zauważyłem kilka ciekawych rzeczy, które jakby nie patrzeć wyróżniają się z pomiędzy innych skinów lub rzeczy, które po prostu ciężko zauważyć na pierwszy rzut oka. Jestem Maciasty i w tym filmie przedstawię Ci wszystkie easter eggi związane ze skinami z nowej skrzynki Prisma 2. Pierwotnie pierwszego easter egga zauważyłem przy skórce do P2000, skórce Acid Etched. Skin ten od samego początku, jakby nie patrzeć, zaciekawił mnie swoim wykończeniem, gdyż po prostu myślałem, że może on podobnie jak Mac 10 jest wykończony w wersji holo. Jednak porównując to, jak wygląda on w różnych jakościach, zauważyłem jedną różnicę, która czasem pojawiała się w tym skinie, mianowicie czterolistną koniczynę. Wykończenie właśnie z tą koniczyną jest dosyć rzadkie. Skin normalnie wykończony wygląda w ten sposób, a z czterolistną koniczyną już zupełnie inaczej i wygląda on tak. Z racji na to, że to P2000 wykończone jest w sposób symetryczny, to znaczy, że po lewej jak i po prawej stronie mamy dokładnie ten sam wzór, jest możliwość dropnięcia skina, który będzie posiadać dwie czterolistne koniczyny. To już z kolei jest bardzo rzadkie. Osobiście przygotowując poprzedni odcinek udało mi się trafić raz na skina właśnie z taką podwójną czterolistną koniczyną, które były ze sobą połączone, co już samo w sobie wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Także pierwszy easter egg, czterolistna koniczyna. Kolejną skórką, która wyróżnia się od pozostałych, jest skórka Fever Dream do Scouta. Mimo że mamy już skina o tej nazwie do AWP, to jeżeli przyjrzeć się ich wykończeniom, są to, można powiedzieć, prawie dwa różne skiny. Oczywiście skiny te są takie same i zostały stworzone przez tą samą osobę, ale z takim małym wyjątkiem, że przy Scoucie pomagała jeszcze druga osoba. Ale co w szczególności przykuło moją uwagę? Jeżeli pominąć wszystkie napisy i wzory, które czasami się różnią, a czasami są takie same, to ten oto napis znajduje się jedynie na Scoucie. Jeżeli go przetłumaczyć, znaczy on She is bad and I am good. Znając CESA oraz twórców skinów, tego typu teksty nie są wstawiane przypadkowo i zawsze do czegoś nawiązują. Inną skórką, która również jest warta swojej uwagi, to AWP Capillary. Jakby nie patrzeć, Valve bardzo lubi tą skórkę, gdyż znajduje się ona już na trzech skinach. Po przyjrzeniu się jednak patternowi tej skórki, a potem samemu skinowi, zauważymy, że nigdzie nie ma tutaj części z sercem. Cała skórka pokryta jest czymś na kształt nerwów lub układu krwionośnego. A jak w każdym układzie wszystko tak naprawdę sprowadza się do silnika, motora rozruchowego całego systemu. I podobnie jest w przypadku AWP. Serce jesteśmy w stanie znaleźć jedynie na magazynku broni, kiedy takową przeładowujemy. Może to być nawiązanie chociażby do tego, że AWP jako najmocniejsza broń tak naprawdę w grze, bez amunicji jest niczym. Następną skórką, której warto się jest przyjrzeć, jest rewolwer. Skórka Boneforged, która jak na niebieski skin jest naprawdę ładna. Posiada również swojego easter egga, który jest dobrze ukryty. Jeżeli spojrzeć na teksturę patternu, jesteśmy w stanie zobaczyć napis Hungry. Napis, którego nie widać normalnie na broni. Żeby go jednak ujrzeć, trzeba przeładować broń. Napis ten jesteśmy wtedy w stanie ujrzeć na łusce od pocisku.
Piątą skórką, która można powiedzieć kryje easter egga, jest AUG Tom Cat. Easter egg ten znajduje się po zewnętrznej stronie broni. Jesteśmy nam w stanie zobaczyć napis Fly ze skrzydłami. Jest to rodzaj pewnego graffiti, które może nawiązywać do chociażby innego skina do AUGa Wings. Ponadto fakt, że to graffiti umiejscowione jest w taki sposób z tyłu broni, że nie da się go prawie zobaczyć. Trzeba się bardzo postarać, żeby to zobaczyć. Z ciekawostek i easter eggów to by było na tyle. Dajcie znać, czy podobał wam się taki odcinek. Jeżeli tak, to możecie zostawić po sobie suba i łapkę w górę. Dajcie znać też, czy może wiedzieliście już o tych ukrytych rzeczach, czy jeszcze nie. Na ten czas jednak dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem Maciasty i mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Cześć!